Jakiś czas temu serwer J J S M P, którego nazwa pochodzi od inicjałów Josha i Johna, przestał istnieć, ponieważ przekształcił się on na rapy kropka p l, od samego początku stającego się najpopularniejszym lifestyle'em w Polsce. Oczywiście nie mogło zabraknąć mnie na starcie nowej edycji ośmiu pierwszych podserwerów, jednak muszę się przyznać, że start ten nie poszedł od samego początku tak, jakbyśmy tego oczekiwali. Najważniejsze jednak jest to, widzowie, żeby nigdy się nie poddawać, bo to, co wydarzyło się podczas naszej gry, było naprawdę niewiarygodne. Strzelcie jeszcze tego suba na kanale, bo lecimy jak burza ostatnio, a to motywuje mnie do dalszego robienia takich chorych akcji, jakie zobaczycie w tym odcinku. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania.
Bezsetowiec?
Bezsetowiec. Dostał? Nie! Tarcza mi nie zadziałała. Zabił mnie. Ej, żelaka mam.
Okej, okej, okej.
Biję go.
Prosto mam iść. Widzę. Idę, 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 idę. Ja jestem full, ja jestem full też, jak coś.
Leży!
No dobrze.
Ty, gościu. Jakiś. Yy, trzy czwarte diaksowy.
Mam, mam wszystko.
Dostał kryta. Nie! Diakso. Dobrze. Ty, dawaj, dawaj, dawaj! Łódkę. Dobrze. Ja wyskakuję.
Okej, okej, mogę zadać, mogę zadać. Ja muszę zjeść. Do pleców!
Dostał kryta.
Żelaka tepnął od pleców.
Ja gram na tarczę z tym.
Zabiję, zabiję, zabiję.
Dobrze, dobrze, ja mam tego żelaka na sobie.
Czekaj, ja za...
Zabiłeś tamtego, ta?
Zabiję, mam, mam wszystkie itemy.
Nice. Tepe się, dobra?
Nie, ruszyłem się, ruszyłem się, ruszyłem się.
Nie no, serio? No to teraz ja uciekam.
Zaraz, zaraz się tepnę.
<laughs> Trzy kryty mu dałem.
Ja mu dałem dwa hity, jak on w łódce był. Co on zrobił?
Nie wiem, ale dobra.
On chyba chce zrobić...
Orion Place, no. Spoko, ja też tak umiem. A, to jest drugi cave. Nie daj mu. Dobra, on ginie.
No, on ginie.
On ma zero. Walnął Watera. Ja też. Dobrze. Dobrze. Let's go!
Jak skilo. No bo mamy sety dla nich. Na moją wieżę wchodzi.
Aha, jaki?
Yy, full jacks. Bijemy go?
No.
Rzucam go.
Dostał dwa razy. Ty, bo tu jest jeszcze dwóch, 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 dwóch.
Kolega też. Fokus Jaxa. Dobra, to nie, to nie, uciekamy.
E, no chyba jo. Widzi mnie?
Biego.
Sorry.
Bigo, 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 zabij go, zabij go, zabij.
W kobłębie jestem. Nie mam miecza. Czekaj. Kraftuję miecz szybko kamienny.
A co, on ci dał kupę i ci nie bije? A wody nie miałeś, aby wylać?
On się sam podpalił. Co za... Spalił. Nie! Co z tą wodą? Dobra, yy, żyję.
Ja próbuję wbić.
Ale itemy się spaliły chyba. Nie, spaliły się itemy.
Moje? Czy jego? Nie.
Ta, jest gościu na tej wieży. U góry. A, ma hełm diaksowy tylko. Ty, on mi nawet wodę. Jaki miły kolega. Wodę mi wylał. Po prostu. Siema. Aha, dobra, on jednak bejtował z tym. Um, tepasz? On jednak bejtował z tym. A, trafił wodę. E, ma full, full diaksa ma. I ma skina Arkusa.
Okej, okej, okej.
Nie, no. O, jakiś Steve'ek tu kolejny. Dostał kryta. Nie! Zginąłem od full damage'u.
Dobra, to idziemy na szóstkę w takim razie. Ja, ja mam osiem serc.
<clears throat>
Ja nikogo nie mogę szatować.
Dobra, to ja czekaj, jeszcze się tepnę do jakiegoś gościa.
Da.
No serio powiedziałem te słowa i widzę Skybase przy so przed sobą.
By...
Idzie.
Wyszedłem, ja wyszedłem.
Ty, gościu, gościu, to jest na pewno, bo spadł dirt z góry.
Ja też...
Chyba Orion, proszę. Ja nie mam tarczy, ale dobra.
Spoko.
Jestem. Fuck. Idę. Już wbijam. Czekaj.
Spadł?
Wbijam.
Do wody.
Skaczę. O kurde, bo to diaks jakiś.
Oła, <clears throat> ale dostałem bombę.
Y. A on maloa. Kurde.
Knoknij. Tylko nie z siekiery.
Ej. Wiem.
Leży!
Jest, jest, leży, leży, let's go, let's go.
Gdzie właśnie Diaksa zabiliście?
Tak.
Tak, chociaż.
Scho- zaskoczył na mnie.
Kurde, widzę, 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 idę.
Nie, ja tak nie mówię, że nie
Dwóch.
Dwóch jest, dwóch, dwóch. Dwóch.
Kur.
Dwa serca mam, zginąłem.
Le leży jeden. Z zbieram żelaka.
Wiem, właśnie. On malała, on malała, on malała.
Jakiś gościu bez seta go bije. Nie może, nie możesz tepać, bo mam dwóch, poczekaj.
Ale ta tarcza mnie tak...
O, jaka akcja. Tu gdzieś byli. Są, są, są. Trzy osoby.
Kordy, kordy, kordy.
E, przy tym skybase'ie minus siedemset dwadzieścia na zero.
Widzę was, widzę was, widzę was.
Super.
Dobra, walą Diaksów.
Nieważne.
Ale oni są enchantowani.
Dobrze.
Bo ja mam jedno serce. Ginę, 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 ginę.
Zabiłem, zabiłem typa. Dobra, pomagam ci. Dobra, tepam.
Zabi...
E, tepnij się do mnie.
Zabiłeś go? Nice.
Zabiłem. Już mia- dobra, mam dziesięć, mam dziesięć, mam dziesięć, mam dziesięć.
Dobra, ale comeback. Dobra, Steve, Steve'ka mam jakiegoś, co wchodzi wodą.
Jeszcze jeden.
Zaraz się zdziwi.
Daj mi, daj.
Już nie żyje.
Daj mi, daj mi, daj.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Ja cię klepnę a, i zobaczymy, czy będzie... Będziemy.
Jakiś gościu sobie normalnie domek
Tepa Timex.
Nie, nie mogę.
wybudował.
Nie mogę.
Ty, gościu tu jest jakiś.
Mam ochotę się do ciebie tepnąć. Padł?
Ty mam kolejną wioskę.
Padł? O, o tak, widzę, widzę, widzę. Widzę
Chodźcie tu,
Dobra, to się tepam.
dwóch, dwóch.
chodźcie tu!
Tepam się, kon, tepam się.
Wiem, idę. Zabiję jednego.
Nice.
No, dobra, to masz logo.
Ła, sorry. E, Diaks, Diaks, to jest Diaks.
Ta.
E, mam loa, mam loa, czekaj.
Ja się zastępnę do ciebie, kon. Jak chciałem logo zmienić, to powiedz, to się będę tepał.
Ra.
Leży.
Zabity, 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 le, let's go, let's go.
Diaks?
Tak.
Diaks, Diaks.
To jest... Diaks jest, tepaj się.
T, T, P, Timexo.
On mawka.
Ja też się tepam.
On ma. Bo we dwójkę was tepłem.
Ra, e,
A, zrzuciłem go, on ma...
Gdzie?
Y, z, z, zleciał na dół.
e,
Zabiłeś?
No, zabija.
Orion.
Nice.
Zginął.
Jezu, przestraszyłem się!
Jezu. Ja też.
Diaksa mam, diaksa mam, tepajcie się, tepajcie się.
Będzie, co nie?
O, to jest ogłoszenie, ja go znam.
Okej, dwóch. Ra.
Ta, moment.
Robimy ich. Ale, ale movement, ale movement.
O.
Ja idę za ogłoszenie.
Dobra, idę, idę na tego drugiego.
Dobra, my z Team Exo za tym ogłoszeniem biegniemy. A, dostaję krytę gościu.
O, ten lighter.
Mam wędkę. Ale go przysiądę.
On ma takiego laga.
Dostał.
Kurde, movement.
Jeszcze dziesięć sekund loga ma ten chłop.
Do, dostał full damage.
Ten czas.
pięć sekund, sześć sekund.
Leży.
Nice.
cztery.
Ale go, ale go zorałem. Nie wierzę w siebie.
Ej, bo on chyba wyloga.
Dwie godziny, cztery diaksy.
Dawajcie screena, screena dawajcie.
Dobra, let's go, widzowie.
Może zdejmiemy hełmy. Może zdejmiemy hełmy.
Po co? Czemu kon popełnił
A weź zabił
Ej, chłop,
samobójstwo?
kona.
chłop, chłop, Team Exo!
Czemu wy...
Ja tam jestem, ja te- tepaj się do mnie, tepaj się do mnie, tepaj się do mnie, ja tu jestem.
No tepam się do ciebie.
A ja nie mam... T P A Team Exo, please.
Korzystając z tego, że aktualnie jest walka, chciałbym przedstawić wam serwer FrostSMP. To serwer LifeSteal, idealny dla osób, które nie lubią tłoku panującego na największych serwerach tego typu.
Znaczy, czy to Team Exo, żeby się wydostać.
Nie ma lawy. Hosting zapewnia płynną rozgrywkę bez lagów, a na serwerze często rozdawane są klucze do skrzynek z drogocennymi itemami.
Zabijcie go, proszę. I oddajcie mi serce.
Ich jest dwóch.
Okay. Z ciekawszych rzeczy, jakie możecie jeszcze tam robić, to zdobywanie zrzutów z cennymi przedmiotami, które co jakiś czas pojawiają się na mapie, a także wymienianie serc i łusek wypadających po zabiciu smoka na wcześniej wspomniane klucze oraz wiele więcej.
Oni mają dużo serc, ja, ja mam loa, bo ja spadłem.
On
Są w lawie we dwóch.
Ale...
bije się teraz sam jak coś, bo ja się, ja się cofam.
Osoby, które będą w top trzy w posiadanej liczbie zabójstw, co tydzień otrzymują nagrodę od właściciela, bo topka jest resetowana w piątki o godzinie osiemnastej. Spali, spalił się jeden, a drugi się zamurował dirtem.
Okej.
Także wbijajcie już teraz na serwer FrostSMP, link do Discorda oraz I P w opisie i mam nadzieję, że spotkamy się tam.
Okay.
A to logat mam. Zabiję.
Dobra, zabity.
Mamy twoje itemy, Gabry.
Mamy itemy, no.
Ale
Ej,
I ser.
oddaj się.
diamenty tu są, o co chodzi?
O, diamenty.
<laughs> Ale to ty zacząłeś spychać.
Ej, diaks, diaks na dole, diaks na dole, diaks.
Nie.
Trzech, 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 trzech.
Masz men? Masz.
Ja nie mam siekiery, ja siekiery nie mam.
Kurde, już mam antylogał to no.
No i
Kąty, ja ci nie pomogę, bo
Zginąłem.
jak się nie będziesz dać, to...
ja mam jednego.
Zginąłem.
Dobra, tepłem cię. Tu, plecy.
Tak, tepłeś. W tą stronę wybiegliście.
Tu, to, tu Timexo, tu.
Widzę.
Mexo, masz antylogout jeszcze?
Ta, mam.
Mam. Ale
Ilu tych kolegów było?
A,
mała.
Dwóch? Dwóch?
a nie, nie, dobra, nie.
Kon.
Trzech było.
Trzech ich jest. Trzech, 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 trzech.
Trzech, okej.
Byłem się.
O, już są koledzy. E, cofamy, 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 Timexo, cofamy.
Rzucił też.
On teraz jest bliżej.
E, spróbuj klockami zablokować za nami.
Mexo, tepnij mnie.
Dobra.
Już.
To...
Zablokowałem.
Dobrze, dobrze! Ale i...
Dobra, dobra, na, nadrobiliśmy, nadrobiliśmy.
Dobra! Jesteśmy mistrzami, Timexo. Dobra.
Dobra, teraz też robię. Teraz też robię.
Ale nie wiem, czy ja się... Zmieszczę to?
Jest.
Zmieszczę się.
Udało się. Chyba. Nie jestem pewien.
Ta!
A, nie uda, udało się, jeden wyszedł.
Nie, nie udało się. Dobra, to co, bijemy ich zaraz?
No.
Można spróbować niby.
Dobra, dawaj, tepaj do mnie, Gabryś. Tepłem cię, będziesz w wodzie przez chwilę, ale... No.
Oni za mną.
Dawaj.
Kurde, co tu się dzieje?
Ja wkusuję jednego. Gapa je.
Ja tego spasionego biję.
Chłopie jednego gapa już zjadł.
Ej, chcę, ucieka ode mnie.
Dajcie tego z dwa fokus, bo ma dwa.
No, no, no. A, czemu ja dostałem?
Gapa zjadł. Oni mocne kryty dostają, jak coś.
Biłem.
Ała, ale on mnie bije.
Biłem.
No bo on ma szarka trójkę.
Nie mam żadnych itemów.
Dobrze. Ej, dostałem mocnego hita.
Ja mam dwóch sobie.
Aha, e, ej, on ma... Nie, chłop ma cheat.
Żyjesz?
Cheaty miał. On mnie...
O, mocne hity dostaje, jakieś dziwne, jakieś kryty.
No, chłop miał cheaty, on mnie walnął przez kilka...
O, dobra, ten spasiony ma to on mnie bije przez łódkę.
Dostałem hita z siedmiu kratek, więc...
Mhm.
A ja, ja przez łódkę dostałem, dobra, uciekamy stąd, nie zabijemy.
No. Ja tego jednego...
Macie
No, no, to jest spasiony machity.
Ja sobie.
Oj, oj, oj.
żelazne sety w nie?
Dobra, ja ich
Oni...
Tu grali?
w taki, takim movementem, że ich zostawiłem daleko ze
Na brązce?
Czekaj, no ja uciekam.
sobą. Ja robię w górę, w górę. Ja ucieknę raczej.
Ja te, ja ich żadnych jeszcze że...
Ta, uciekłem na spawna. Jak mnie będzie, jak będziesz mógł tepać, to możesz mnie tepnąć, bo ja jestem na spawnie.
Kogo
On ledwo żyje.
O, na w pekę czekał.
No.
Dobra, uciekamy?
Diaks z klatą enchantowaną. Jeden jest.
Już mogę tepnąć.
Jest jeden.
Bam się chyba. Tylko że ja mam kilo pięć trzy sobie, ja nie mogę zginąć.
Klata cztery trzy. O kur... Dobra. Tepnął kolegę, nieważne.
Dobra. To uciekamy.
O kurde.
Uciekaj, uciekaj.
Ja te, mam seta, już mogę do was tepnąć.
O kurde, ja łódki nie zrobiłem, a to jest lód.
A ciebie dwóch goni.
Mhm.
Okej. Ja mogę ci jakoś pomóc, tylko że ja mam kilo pięć trzy, nie wiem, czy to potrafi.
No jak on mi takie... Nie no, to jest... No niepoważny jest gościu.
Ja idę od pleców. No to tak walę z kilo.
Siły, dużo nadrobiłem, dużo nadrobiłem. Gościu łódkę chce craftować, bo poszedł po drewno, to ja sobie zejdę w bok. Bo jeden się tam zatrzymał. A, perełkę we mnie
Winek, co?
Spoko, spoko, spoko.
cyknął. Daleko jest? Blisko.
Co tak? Nie.
Drugą, drugą we mnie cyknął.
No.
Wow. Mimo że cyknął dwie perły, to i tak coś mu nie idzie.
Ja na nie widzę.
Dobra, jakimś...
Jedną wodą płynęliście?
Cicho, cicho, robię, robię akcję.
Wodą płynęliście?
Cicho.
On musi się skupić. Teraz. Jezu Chryste.
Nie wie.
Tiki.
Co się stało?
Zabiłem typa. Dobra, zabiłem typa.
Proszę.
Słyszę kopanie i tam jakiś gościu, gościu się na mnie nie?
Jezu! Pół serca!
Chodź daj.
Yy, przy spawna poszedłem. O, co ja zrobiłem w tym momencie?
A, dobra, okej.
A ja bym chciał mieć dziesięć.
Ty, ładny moment. Dobra, ale teraz to hita dostaję.
A ty nie masz...
Leży.
No, teraz to gin.
O.
No.
No ale oddajesz mi.
Ej, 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 trzech typa tu jest!
Co?
M V P, M V P jeden. Ej, to są.
To uciekł.
E, już mam dwóch diaksów jednak.
Idź tam.
Home, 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 wracaj się, wszyscy home.
Na home.
Mogę um, też. Nie?
O, w dupę. Uff. Dobra, zrobiłem water skilla, bo spadłem przez, przez przypadek.
Na mesie. Diaks, jeden bez set, jeden M V P, Diaks, jeden bezsetowiec i
Dobrze? Dawaj tego.
I żelak, żelak.
jeden żelak.
No, żelak.
Ty, jeszcze jeden tu.
Tam jest kolejny.
No, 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 ale bij tego diaksa.
A ten jeden lognął, jeden lognął. Tam jest kolejny.
Jeszcze jeden.
Bo oni się
<clears throat> Ale to chyba nie jest team, chyba po prostu.
No po prostu.
e, ma, ktoś ma z was nie ma antywauta?
Słuchaj. Dobrze.
No ja nie mam.
Mamy.
Jezu Chryste. Disconnect, Boże.
Dobrze, dobrze, bij go. Palisz go.
Bijecie się?
Idę tamten.
Wrócili, oni wrócili, oni wrócili.
Mhm.
E, dobra, jestem zlagowany, nie mogę przypłynąć.
Ja się biję z tym. Onora dostaję.
O nie, on mnie goni!
Mm.
On...
Ale co ja ci mam pomóc?
A już dobra, jakoś.
Zabiłem.
Dobrze, nice!
Gdzie bezsetowy?
Dobra, z...
No nie wiem, no.
Ej, uważaj, M V P!
Masz.
E, jeszcze sikierka jakoś.
Patrz, rzucam tutaj.
Dobra, dawaj, dawaj.
Jezu, jest, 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 dobra.
Chodź, Gabryś.
Chodzimy.
A, a macie shielda, macie shielda szybko.
Ucieka.
Oj, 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 panie! Panie Envy.
Wrzuciłem, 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 za tobą masz, za tobą masz, za tobą masz.
Widzę.
No ale mo może ktoś mnie nie bić. Dobrze.
Nice. Dobrze.
Ej, to ja, o kurde.
No, czy wy możecie?
No w nich chodźcie.
No bo mnie wrzucił ten bezsetowy.
Mnie też, mnie też, mnie też.
Leży bez powie.
Totem!
To, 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 to.
Dawaj, dawaj, dawaj. Do dziury.
Ty, ale dobry movement. Pomaga, zabiję tego
Tak.
Biorę.
diaksa.
Orion, jestem z go. A.
I go, nie ma.
Ej, Orion za tobą.
Leży! Ty za tym M V P-em?
Ta, ta, ta.
O.
E, Gabriel.
Klepię Oriona.
Orion,
Uważaj.
On ma mocny łuk.
Orion.
On mnie wrzucił, jak na dole.
Chodzę od środka.
Ja na dole czekam na niego jak coś.
Dobra.
Jak, żeby do tej wody, jak to jest.
Zrzuć go!
Nie, rzuciłem!
Dobrze!
Rzucony.
Z zginął!
Leży, leży, leży!
No, no.
Mam, mam itemy.
Ja pierdzielę!
Let's go. Ej, kolejny,
Lecę na nich.
Kolejny
kolejny, kolejny.
Kolejny,
Chodź
jest, no.
serca.
szybko, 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 serce.
Ja pierdzielę, ale to są akcje.
Bez żadnego lepszego luta za te dzień.
Wychodzi, wychodzi.
Ja bym, trzeba go do Kubeba dać, on chyba nie ma wiaderka wody.
O Jezu. Dawaj go!
Doma.
Oj, sorry, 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 sorry.
No ale czemu wy w kobłęba z nim wchodzicie, powiedzcie mi.
A bo ja wpadłem.
Nie wiem. Zabijam, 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 zabijam.
Dobra, w końcu.
Nice.
Jezu.
Dobra.